Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na tym filmie. Zostałem poproszony przez mojego przewodnika Jeszuę o sfilmowanie tego nagrania. Myślę, że jedyne, co on może powiedzieć, jedyne, co chce powiedzieć, jest to przekaz miłości dla nas, dla nas wszystkich, ale zawsze w piękny sposób. I tak naprawdę pytanie, które ja noszę w sobie w tym momencie, jest takie, co z tymi wszystkimi zmianami na Ziemi? Czujemy wszyscy chyba wzrastającą świadomość Ziemi, ale widzimy również, jako w pewien sposób przeciwstawny temu trend, rosnącą dysfunkcję starego, egotycznego umysłu, chęć zniszczenia, chęć walki, chęć kontroli. To wszystko, co stare, co my staramy się już pozostawić. W pewien sposób ciekawi mnie, co będzie dalej, co się stanie, bo słyszymy różne głosy, tak naprawdę, które napawają lękiem, napawają nas lękiem tego, co się może zadziać. Jeszua mi osobiście przekazał coś takiego, że czas jest nagranym filmem, że możemy go przewijać w przód i wstecz. I tak naprawdę to chciałbym jego poprosić wspólnie z wami o rzucenie światła na tą kwestię, która nurtuje wielu z nas. Pozwólcie, że przekażę głos Jeszuy. Moi święci bracia, wszystko to, co miało być już przekazane, zostało zawarte w tym pytaniu. Może wydawać się to dziwne i śmieszne, jak pozornie pytający zadaje sam sobie pytanie, po chwili sam sobie na nie odpowiada. I tak samo jest zawsze, w każdym wypadku. Nawet jeżeli ty zadasz pytanie gdzieś indziej, zawsze odpowiadasz na nie sam sobie. Nawet jeżeli odpowiedź pochodzi z książki, pochodzi z ust innej osoby, zawsze jest to odzwierciedlenie twojego stanu świadomości i odzwierciedlenie tego, co ty chcesz i pragniesz usłyszeć. Część z was pragnie może usłyszeć, o, świat się zawali i będą wielkie kataklizmy, jeden za drugim i kolejny, i kolejny, i wszystko skończy się w wielkiej eksplozji. Bo ludzie są tak doszczętnie źli, że to musi się stać.
Część z Was może twierdzić, nie, wszystko jest w porządku. W sumie na Ziemi nie jest aż tak źle. Po prostu stan świadomości Ziemi się podniesie i będzie ona nowa. Nowa Ziemia. Odmieniona Ziemia. Gdzie leży prawda? Najprawdopodobniej, słowo klucz, gdzieś w pośrodku pomiędzy tymi dwoma. Czyli tak, będą zmiany na Ziemi, ponieważ przebudzenie kolektywu wymaga pewnego rodzaju przetasowania. Czyli stare sposoby działania na Ziemi, które są destrukcyjne wobec planety i wobec ludzi, wymagają zmiany. Ci, którzy będą chcieli się zmienić, ci, którzy zechcą posłuchać głosu Boga, głosu intuicji, łącznie z firmami, otrzymają wystarczająco dużą liczbę wskazówek, aby mogli wyskoczyć z tego statku i nie zmieniając miejsca zamieszkania, nie zmieniając zawodu, nie zmieniając tego, co robisz, ale w jaki sposób to robisz, uda im się przetrwać. Ci natomiast, którzy tak bardzo mocno wierzą w egotyczny umysł, w jego moc, wierzą w winę, atak, konflikt, w grzech, w moc grzechu. Ci, którzy nie chcą się tego wyrzec za żadne skarby. Ci, którzy bardzo chełpią to w swoim sercu, oni zaiste zobaczą koniec świata. Koniec swojego świata, jak wszystko to, co wierzyli, zawali się. A czy to już nie dzieje się, moi święci bracia i siostry, na waszych oczach? Zastanówcie się nad tym. Czy te wszystkie przemiany społeczne, zmiany ekonomiczne, zmiany w podejściu do traktowania zwierząt, zmiany w podejściu do traktowania innych ludzi, zmiany w podejściu do traktowania planety, czy to już się nie dzieje? Zastanówcie się nad tym. Ta rewolucja już trwa. Ona jest w toku. Dlatego w tym momencie na Ziemi jest, można powiedzieć, niestabilnie. Ponieważ Ziemia jest niczym ciężarna kobieta, która pragnie urodzić Chrystusa. I poród już się zaczął. I teraz są bóle porodowe i różne spazmy.
Czy Chrystus musi rodzić się w krzykach? Ta część świadomości, która znalazła już oparcie tam, gdzie ono jest, czyli w nieskończonej i pełnej jedni z Bogiem, która znajduje się w Twoim wnętrzu, w Twoim sercu. Ci, którzy mają tam oparcie, przejdą przez te wydarzenia suchą stopą, ponieważ opieranie się na Bogu wymaga słuchania Boga, a słuchanie Boga to rozkosz, to jest służba, to jest dawanie, to jest miłość, to jest obfitość. Nie obfitość w dolarach i w akcjach, nie obfitość w inwestycjach, to jest obfitość łaski. Masz to, co jest ci potrzebne. Masz to, czego tak naprawdę potrzebujesz. Ani więcej, ani mniej. Niektórzy z was bardzo pragną żyć w luksusie. Jeżeli to pragnienie jest prawdziwe i szczere i konieczne, Bóg je spełni. Jeżeli jest ono egotyczne, ty możesz je spełnić, ale spełnienie tego pragnienia nie tylko nie da ci satysfakcji, lecz spowoduje intensyfikację, spowoduje wzmocnienie bólu i cierpienia w tobie. Tak więc przyglądaj się, proszę, temu, co robisz już teraz, nie temu, co będziesz robił w hipotetycznym scenariuszu przemiany Ziemi, o którym wielu snuje teorie, a kto zna prawdę? <laughs> Tylko Bóg. Tak więc jeżeli chcesz otrzymać pełniejszą odpowiedź niż tą, którą ja tutaj udzieliłem, wejdź do wnętrza i zapytaj się Boga bezpośrednio. To jest najlepsza metoda zawsze na jakiekolwiek odpowiedzi. I wiedz, że jeżeli głos Boga do ciebie przemówi, zawsze będzie przemawiał do ciebie z mocą, z miłosierdziem, z miłością. Nigdy z atakiem. Bóg nie atakuje cię, ponieważ On nie widzi powodu, aby ciebie atakować, ponieważ w Jego świętej rzeczywistości jesteś tylko ty. Jest tylko Chrystus. I ta ziemia, można powiedzieć, że dla Niego nie istnieje. Tylko my ją widzimy. Dlatego my wspólnie, jako jedność, staramy się przemienić ten wizerunek. Przemienić siebie, pamiętając, kim jesteśmy, a w tym pamiętaniu, w tej pamięci, w tym trwaniu w Bogu, wizerunek sam się przemieni. Bez waszego udziału. Tak więc nie musicie już medytować przy waszych czakramach czy przy innych wizerunkach. Nie musicie przebudzać ziemi. Przebudź siebie do końca.
Do cna. I to wystarczy, to ci gwarantuję. Wielu z was zamiast skupić się na tym, co możesz zmienić, czyli siebie, swoje podejście, swoje myśli, swoje emocje, swoje nastawienie, to zmienić możesz. Wielu z was zamiast zmienić to, woli pogrążyć się w egotycznej grze o rzeczach, które są na zewnątrz, które są wtórne wobec tej pierwotnej myśli o lęku i oddzieleniu. Tą myślą się zajmij. Jak z nią się uporasz, to to pytanie nie będzie się pojawiać. Nie będzie się pojawiać. I żadne inne pytania też nie będą się pojawiać. I to jest stan, do którego zmierzamy. Stan wiedzy, stan poznania, stan rozpoznania swojej świadomej, ciągłej, wiecznej jedni ze Stwórcą. Czy Stwórca nie jest Twoim Ojcem? Czy nie jest On miłosierny? Czy nie czujesz głęboko w swoim wnętrzu tego subtelnego pola miłości? Tego pola poza czasem. Tego pola, w którym nawet w samym środku zewnętrznej choroby ciała, w środku panuje spokój i cisza, na której można się oprzeć, a oparcie na tym spokoju i ciszy daje gwarancję bezpieczeństwa, w której Bóg zarządza Twoim ciałem, zarządza Twoim pobytem tutaj, na tej ziemi. Także jest On przyjemnością, pomimo bólu, jeżeli jakiś ma się pojawić. Zauważ, że również Bóg steruje bólem. Wielu z Was myśli, ja jestem za to wszystko odpowiedzialny, ja to muszę tutaj wszystko przemienić. Nie, pozwól, aby ból Ciebie przemienił. To wystarczy w zupełności. Pogódź się z tym, co jest. Jeżeli jest w tej chwili ból, ból rodzenia nowej ziemi, pogódź się z nim i pozwól, aby Bóg w tym miejscu Cię zainspirował do działania. Nawet jeżeli tym działaniem ma być zwykła akceptacja i pozostanie dokładnie w tym układzie odniesienia, w którym jesteś obecnie. Może będzie wymagało to od ciebie zmiany, przejścia w zupełnie inne miejsce, zmiany zawodu. Idź za głosem serca. To jest uniwersalna odpowiedź. Idź zawsze za głosem serca. Serce cię nie zwiedzie. Nie zwiedzie cię nigdy. Zaufaj swojemu sercu, swojemu prowadzeniu. Po to otrzymaliście niezbędnego Ducha Świętego. Niezbędnego, aby was pocieszył, aby was prowadził i aby was uzdrowił. Odprężcie się w tej pewności i poczujcie, Jego moc, Jego działanie poprzez szukanie w środku, nie na zewnątrz. Na zewnątrz nie ma odpowiedzi. Na zewnątrz nigdy nie było odpowiedzi, ponieważ na zewnątrz jest pytanie, pierwotne pytanie. Kim jestem? I spoglądanie na zewnątrz nie doprowadzi cię do odpowiedzi na pytanie, kim jesteś, ponieważ kim jestem wynika samo pytanie z wyjścia z siebie na zewnątrz. A odpowiedź polega na powrocie. A to miejsce, do którego wracasz, nie ma z tym światem nic wspólnego. Jedyną rzeczą, jedyną nicią łączącą te pozornie dwa rozdzielone światy jesteś ty. I ty możesz teraz przejść tym szlakiem, tą drogą do Boga, tym portalem z tego, co nie wie, do tego, który wie, który wie, kim jest. To jest pozorna zagadka, lecz w jej rozważaniu kryje się odpowiedź nie tylko na to pytanie, lecz na wszystkie inne również. Błogosławię Wam w tym miejscu. Proszę Was o ufność. Proszę Was o modlitwę lub też medytację z prośbą o sprowadzenie na Ciebie pokoju Bożego. Amen. I mam nadzieję, że ten przekaz pomógł Tobie również poczuć się bliższym źródła. Dziękuję Wam bardzo.